Poszukiwacze skarbu. Było to w sobotnie popołudnie. Jakie to szczęście, że mam niewiele zadano, powiedział Heniek i popatrzył na Elę, która sprzątała zabawki. Idźcie się trochę pobawić, powiedziała mama. Ja muszę jeszcze upiec ciasto. Zostanę z tobą, zawołała natychmiast Ela, która lubiła mamie pomagać podczas pieczenia ciasta. Nie, Elu, sprzeciwiła się mama, to niemożliwe. Musisz iść na dwór, jest piękna pogoda, świeże powietrze dobrze ci zrobi. Wkrótce nadejdzie zima, wtedy sporo czasu spędzicie w domu. Ela wahała się, ale Heniek po prostu wyciągnął ją za drzwi i szepnął na ucho: chodź, mam pewien plan. I Ela zaraz się zdecydowała. Wkrótce biegli wąską ścieżką pomiędzy lasem i łąką. Ela wiedziała dokładnie, gdzie Heniek zmierza. Na końcu tej drogi był stary, opuszczony kamieniołom. Tutaj kiedyś latem widzieli dzikiego królika. Biegli zobaczyć, czy są tam królicze gniazda. Gdy dotarli wreszcie do kamieniołomu, jesienne słońce było już nisko. Kamieniołom wyglądał bardziej ponuro aniżeli latem. Przez jakiś czas daremnie szukali króliczych dziur. Wreszcie Heniek powiedział: królik, którego widzieliśmy tutaj latem, widocznie tylko zabłądził. Tutaj nie ma królików. One budują swoje gniazda tam, gdzie gleba jest piaszczysta, a tutaj są tylko kamienie. Takie miejsca wyszukiwali sobie dawniej zbójcy, wiesz? To byli ludzie, którzy okradali innych, gromadząc wielkie skarby. Co oni tutaj robili? Zapytała Ela z odrobiną strachu w głosie. Nie musisz się bać, uspokaił ją Heniek. Dzisiaj ich już nie ma, ale kiedyś przed latem zakopali tutaj skarby, złoto i szlachetne kamienie. Może jeszcze gdzieś te skarby tutaj są. Gdybyśmy mieli łopaty, moglibyśmy ich szukać. Może oni te skarby ukryli tylko pod kamieniami. Gdybyśmy usunęli kamienie, może byśmy je znaleźli, zainteresowała się Ela. Ale gdzie? Heniek machnął ręką. A może te skarby są tam, w tym otworze? Zawołała Ela, wskazując otwór w połowie wysokości skalnej ściany. Było już ciemno, gdy mama Dobrowolska wyjrzała przez okno i coś cicho do siebie szepnęła. Ciasto było gotowe i wszystkie prace domowe wykonane. Zawsze bardzo się cieszyła, gdy wszystkie sobotnie obowiązki miała za sobą. Bowiem sobotny wieczór w rodzinie Dobrowolskiej był szczególnie piękny. Czekała teraz na dzieci. Znowu podeszła do okna i zawołała: Heniek, Ela! Nie było jednak żadnej odpowiedzi. Nigdzie w sąsiedztwie nie było dzieci. Mama była bardzo niespokojna. Wróciła do domu, zrobiło się ciemno. Wreszcie zadzwoniła do ojca, który poszedł odwiedzić przyjaciela. Kilka minut później ojciec przyjechał do domu samochodem przyjaciela. Mama powiedziała mu, że dzieci poszły na dwór się bawić. Heniek szepnął coś Eli na ucho i gdzieś pobiegli. Było to trzy godziny temu.
Ojciec pojechał z przyjacielem do parku. Na huśtawkach nikogo nie było. Zaczęli penetrować jedną ulicę po drugiej. Pytali znajomych, czy ktoś nie widział dzieci. Lecz nikt nie potrafił nic powiedzieć. Szukali tak około godziny. Daremnie. Może dzieci są już w domu? Powiedział ojciec z nadzieją. W domu nic się nie zmieniło, tylko mama miała zapłakane oczy. Zadzwonił na policję. Nic tam o dzieciach nie wiedziano. I znowu obaj mężczyźni wyjechali. Jechali wkoło szkoły, basenu kąpielowego, koło kościoła i cmentarza. Szukali koło toru kolejowego i wszystkich pytali o Henka i Elę. Zadzwonili jeszcze raz na policję, znowu pojechali do parku, obeszli staw. Staw był nieduży i spokojny. Blask latarni odbijał się w wodzie, a wieczorny wrac sprawiał, że na powierzchni powstały małe fale. Mężczyźni stali na brzegu i patrzyli przed siebie. Jeden wie, gdzie oni są, odezwał się ojciec. Tak, potwierdził przyjaciel. Jemu chcemy tę sprawę przekazać. Złożyli ręce i modlili się. Gdy wracali do domu, ojciec wiedział, że wszystko będzie dobrze. Pomimo troski w jego sercu zapanował spokój. Tymczasem Heniek Dobrowolski siedział na wielkim kamieniu w sztolni opuszczonego kamieniołomu i usiłował w ciemnościach pocieszyć płaczącą siostrę. Nie bój się, Elu, szeptał, mimo że strach ściskał mu gardło. Otwór w ścianie skalnej kamieniołomu był wejściem do starej, opuszczonej sztolni i okazał się pułapką. Ela i Heniek z ciekawości weszli do skalnego korytarza. Posunęli się na kilka metrów do przodu. Po jednej stronie zobaczyli deski przymocowane skrzyżowanymi belkami. Wyglądały jak drzwi jakiegoś przejścia. Niestety belki były tak mocno przymocowane, że Heniek nie mógł ich ruszyć. Wziął więc duży kamień i uderzył kilka razy w belki. Poruszyły się, lecz kamienie w ścianie poruszyły się także. Heniek błyskawicznie odciągnął Elę. Posypały się w dół kamienie. Dzieci uciekły w głąb sztolni. Nagle zawalił się sufit i zrobiło się zupełnie ciemno. Ela krzyczała i płakała, wołali o pomoc, lecz nikt ich nie słyszał. Podczas gdy Ela płakała, Heniek robił sobie wyrzuty, że to on namówił siostrę na pójście do kamieniołomów. Gdyby o tym wiedział chociaż jeden człowiek, myślał ciągle, objął Elę, a gdy chciał ją ustrzec przed ciemnościami i modlił się: Kochany Zbawicielu, przebacz mi, że poszedłem tutaj bez pozwolenia mamy. Potem pogłaskał włosy siostry i powiedział: Nie bój się, Elu, wszystko będzie dobrze. Henio usiłował zbadać korytarz, ale było to niemożliwe. Ciemność była straszna. Drżały mu kolany. Elunia płakała.
Naprawdę można było się bać. W pewnej chwili Ela powiedziała: Heniek, jestem głodna. Tutaj nie mamy nic do jedzenia. Czy my umrzemy z głodu? Zapytała. Ale skąd? Zapewnił ją Heniek, choć kosztowało go to wiele. Przez chwilę było cicho, potem znowu Ela się rozpłakała. Jeżeli nic tutaj nie będziemy mieli do jedzenia, to musimy umrzeć. Heniek nie miał siły odpowiadać. Ciągle myślał, jak się stąd wydostać. A jeśli umrzemy, to czy pójdziemy do nieba? Zapytała znowu Ela. Tak, i w niebie jest ładnie, Elu. I tam też nie będziesz chodzić głodna i nie będziesz się bała. Ale my jeszcze nie umieramy. Szukał słów, aby pocieszyć ją. Nie bój się, Elu, Pan Bóg nam pomoże. Ela odpowiedziała mu cicho, lecz zdecydowanie. Jednak ja mam tyle grzechów, że Pan Bóg mnie nie przyjmie. Heniek przez chwilę myślał, potem powiedział. Pamiętasz, Elu, jak byliśmy u wujka Pawła na nabożeństwie w namiocie? Czy pamiętasz, jak wtedy wszystkie grzechy zostały zabrane z czarnego serca i złożone na krzyż? Zbawiciel wziął na siebie, na krzyż, także wszystkie twoje grzechy. Jeżeli w to wierzysz, twoje serce stanie się czyste, a potem pójdziesz do nieba. Tak, odpowiedziała tylko Ela. Powoli zaczynała rozumieć. Stała się spokojniejsza. Teraz Heniek postanowił jednak znaleźć wyjście. Krok za krokiem szli po omacku. Heniek lewą ręką badał ścianę, a prawą trzymał siostrę. Potykali się, upadali. Heniek zawadził głową o belkę. Szli tak długo. W końcu byli tak zmęczeni, że nie mogli iść dalej. Heniek nie miał pojęcia, która może być godzina. Myślał o domu. Gdy rodzice szukali ich jeszcze, nagle zawołał. Elu, wydaje mi się, że sztolnia idzie w górę. Ela przytuliła się do niego i Heniek musiał ją prawie nieść. Nagle zawadzili o poręcz. To był koniec sztolni. Nad głowami zobaczyli gwiazdy. Powrót do domu z tej drogi nieposłuszeństwa był trudny. Zakończył się jednak przeprosinami i radosnym pojednaniem. Sztolnia została zupełnie zasypana, aby już tam nikt nie zabłądził.